Magda Żakowska, witam Państwa. Zarówno w nocy, jak i jutro na pogodę wpływać będzie niewielki niż z nad Bałtyku, a na północy i północnym zachodzie zaznaczy się też niżowy front. Z zachodu popłynie teraz nieco łagodniejsze powietrze. Pomimo niżu w tych najbliższych godzinach w centrum, na wschodzie oraz na południu liczne rozpogodzenia. Inaczej pogoda zapowiada się na północy i na północnym zachodzie. Tu front przynosi duże zachmurzenie, no i będą opady śniegu, miejscami może pruszyć się intensywnie. W całym kraju mroźna noc, średnio od minus dwóch do minus pięciu stopni, zimniej na przedgórzu, tam od minus sześciu do minus dziewięciu stopni. Wiać ma w nocy słabo. Jutro nadal, pomimo wpływu niżu w centrum, na wschodzie, na południu liczne rozpogodzenia, a na północy i północnym zachodzie zanikające opady śniegu i dużo chmur. Na krańcach północnych, wschodnich, na północnym wschodzie od minus jednego do minus trzech stopni, cieplej w centrum i na południowym zachodzie tu od jednego do plus trzech stopni. W regionie w nocy dużo chmur i opady śniegu, o ile na północy i na wschodzie popruszy słabo, to w centrum na zachodzie padać może chwilami intensywnie. Noc mroźna, o poranku średnio minus trzy, minus cztery stopnie na termometrach powieje słabo z południowego zachodu. Jutro bez większych zmian, na niebie frontowe chmury i opady śniegu, które powinny być już słabe. Na północy, w centrum ujemne wartości, cieplej na krańcach południowo-wschodnich, w okolicach Włocławka plus jeden. Nadal wiać będzie słabo z południowego zachodu. Ciśnienie delikatnie powędruje w dół. Jutro w południe barometry pokażą tysiąc pięć hektopaskali. W poniedziałek więcej słońca, na termometrach plus jeden. Od wtorku no już w miarę pogodnie, bo w poniedziałkowy ranek może jeszcze popruszyć i dopiero w ciągu dnia to niebo zacznie się przejaśniać. Do zobaczenia.